Wstęp do czytań. Kanał na YouTube o nazwie Prawdziwe Życie w Bogu jest prowadzony przez grupę modlitewną Różańca Dwóch Serc. Są na nim umieszczane czytania, jakie Pan Jezus wskazuje naszej wspólnocie podczas liturgii Różańca oraz inne filmy i relacje będące w istocie nieustannym wezwaniem Pana Jezusa do mojego i Twojego nawrócenia. Oto czytania, jakie Pan Jezus przeznaczył naszej grupie modlitewnej Prawdziwego Życia w Bogu, w piątek dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziesiątego, po odmówieniu tajemnic radosnych rozważanych według modlitewnika różańcowego punkty trzecie. Czytanie z Księgi Ezechiela, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od piątego do dwudziestego drugiego.
Księga Ezechiela. Miecz Jahwe. Jahwe skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, obróć się na południe i skieruj swą mowę ku południowi i prorokuj przeciw lasowi krainy południowej. Powiedz lasowi południa, słuchaj słowa Jahwe. Tak mówi Jahwe Pan. Oto podłożę pod ciebie ogień, który strawi każde zielone i każde suche drzewo. Gorejący ten płomień będzie nieugaszony i spłoną w nim wszystkie istoty, począwszy od południa aż do północy. I każdy żyjący zobaczy, że to ja, Jahwe, go zapaliłem, a nie zostanie ugaszony. Wówczas powiedziałem: ach, Jahwe Panie, oni mówią o mnie, ten tylko przypowieści opowiada. Jahwe skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku Jerozolimie, skieruj swą mowę przeciwko miejscom świętym i prorokuj przeciwko ziemi izraelskiej. Powiedz ziemi izraelskiej, tak mówi Jahwe: oto ja jestem przeciwko tobie i dobędę miecza mego z pochwy i wytnę spośród ciebie sprawiedliwego i grzesznika. Ponieważ wytnę spośród ciebie sprawiedliwego i grzesznika, dlatego miecz mój wyjdzie z pochwy na wszelkie ciało od południa aż do północy. I wszyscy poznają, że ja, Jahwe, wydobyłem miecz z pochwy, już nie powróci do niej. Ty zaś, synu człowieczy, jęcz, jakbyś miał biodra złamane, w goryczy jęcz na ich oczach. A gdy powiedzą do ciebie, dlaczego jęczysz? Odpowiedz, z powodu wieści, która gdy nadejdzie, wszystkie serca osłabną, wszystkie ręce omdleją, wszelki duch zamilknie i wszelkie kolano się rozpłynie jak woda. Oto nadchodzi, dokonuje się. Wyrocznia Jahwe Pana. Jahwe skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, prorokuj i przemawiaj, tak mówi Pan. Mów, miecz, miecz, wyostrzono go i wyczyszczono, na krwawy bój wyostrzono, by lśnił jak błyskawica, wyczyszczono. Dałem go, by wyczyścić, by chwycić w dłoń, miecz wyostrzono i wyczyszczono, aby go podać w rękę tego, co zabija. Krzycz i lamentuj, synu człowieczy, gdyż zawisł on nad moim ludem, nad wszystkimi książętami izraelskimi, wydanymi pod miecz wespół z moim ludem, a więc uderz się w biodro.
Albowiem próba nadeszła, a cóż chociaż nawet nie ma berła, które gardzi. Wyrocznia Jahwe Pana. A ty, synu człowieczy, prorokuj i bij dłonią o dłoń, miecz podwoi i potroi ofiary, miecz mnożący zabitych, wielki miecz, który wokół was krąży. Aby serce omdlało, by się mnożyły ofiary, u wszystkich bram umieściłem miecz, sporządzony jak piorun, naostrzony, aby mordował. Uderzaj w prawo i lewo, dokądkolwiek ostrze twoje jest skierowane. Także i ja będę bił dłonią o dłoń, a gniew mój uśmierzę, ja, Jahwe, powiedziałem.
Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Orędzie Miłości, przekazane Vassuli w dniu dziesiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Prawdziwe Życie w Bogu, tom drugi, zeszyt sześćdziesiąt dwa, strona trzysta dwa.
dziesiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Panie mój Boże, ja jestem. Mała, jestem autorem orędzi Prawdziwe Życie w Bogu. One są moim darem dla was wszystkich. Mają na celu doprowadzenie was do zrozumienia mojego serca i tego, że jestem z wami zawsze i wszędzie.
Już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Pan Jezus przekazuje swoje orędzia, które przeznaczył współczesnej epoce. Na proroka naszych czasów Pan Jezus wybrał spośród maluczkich Vassulę Ryden, Greczynkę urodzoną w Egipcie. On sam obudził jej duszę ze śmiertelnego letargu bezbożnego życia, uformował i uczynił darem dla Kościoła oraz całej ludzkości. Poprzez dzieło, które polecił Vassuli nazwać Prawdziwe Życie w Bogu, Pan Jezus karmi nas chlebem miłości bezpośrednio swoją ręką i wskazuje, że obietnica zapisana w pismach o drugim wylaniu Ducha Świętego właśnie się dokonuje. Przeczytaj w Księdze Joela, rozdział trzeci, werset to od jeden do pięciu. Jeśli słowo, które teraz usłyszysz, poruszy twoje serce, nie czekaj w bezczynnie na przyjście Pana i zatroszcz się o duszę swoją, swoich bliskich i innych grzeszników. Wynagradzaj modlitwą, postem, jałmużną, czynami miłości i wszelką posługą swoim bliźnim. Każdy jest wezwany do świadczenia o obecnych dziełach Ducha Świętego i wynagradzania za grzechy człowieka wobec Bożej sprawiedliwości. Wołaj, krzycz, proś, błagaj, módl się, uwalniaj duszę z czyśćca, ofiarując za nie odpusty zupełne i na wszelkie sposoby wskazane przez Pana Jezusa, powierzaj się Bożemu miłosierdziu. Sposobem wyznaczonym przez Niego właśnie dla naszego pokolenia są orędzia miłości. Przez orędzia prawdziwego życia w Bogu Pan Jezus oczyszcza duszę Vassuli oraz każdego przyjmującego słowo tego niebieskiego dzieła. W ten cudowny sposób wylewa nad obficie swego świętego Ducha miłości Boga do otwartego serca.
Na całym świecie chrześcijanie, katolicy, prawosławni i protestanci modlą się na różańcu, tworząc wspólnoty modlitewne prawdziwego życia w Bogu, o co prosi nasz Zbawiciel. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku polecił: Vassulo, niech twoje grupy modlitewne zostaną nazwane grupami modlitewnymi dwóch serc, bo nasze serca są zjednoczone w miłości i stanowią jedno. Pan Jezus przekazał Vassuli, jak mają przebiegać liturgie różańca i teksty rozważań do wszystkich tajemnic, a także nieustannie obdarza darem swych modlitw do Ojca Niebieskiego dla obecnego świata, który dopuścił się odstępstwa. Ty także jesteś wezwany do przyjęcia tego daru nieba i nie będziesz już mógł powiedzieć Panu, że o nim nie wiedziałeś. O polskim papieżu Pan Jezus, przekazując przez Vassulę prywatne orędzie dla Karola Wojtyły, powiedział: nie słuchajcie tych, którzy przeciwstawiają się Piotrowi, temu Piotrowi moich baranków, którym jest obecnie Jan Paweł drugi. Został wybrany przeze mnie, umiłowany mojej duszy. Nie słuchajcie tych, którzy go potępiają, oni się zagubili. Wszystkie orędzia są dostępne bezpłatnie w formie elektronicznej lub dźwiękowej na międzynarodowej stronie internetowej w w w kropka t jak Tadeusz, L jak Lucyna, I jak Irena, G jak Grażyna kropka com oraz na stronie wydawnictwa w w w kropka vox domini kropka p l. Kanał na YouTube o nazwie Vassula Ryden Orędzia został stworzony, aby ułatwić duszom poznanie tego dzieła Ducha Świętego, dzieła miłości Boga w Trójcy Jedynego przychodzącego do nas poprzez słowo przekazywane prorokowi naszych czasów. Kanał na YouTube o nazwie Prawdziwe Życie w Bogu jest prowadzony przez grupę modlitewną Różańca Dwóch Serc. Są na nim umieszczane czytania, jakie Pan Jezus wskazuje naszej wspólnocie podczas liturgii Różańca oraz inne filmy i relacje będące w istocie nieustannym wezwaniem Pana Jezusa do mojego i Twojego nawrócenia.